Dzień dobry. Za nami maj, miesiąc stopniowego luzowania gospodarki oraz powrotu do tak długo oczekiwanej przez nas normalności. To także miesiąc wzmożonej aktywności naszych ekspertów w prasie i w telewizji. Na naszych stronach opublikowaliśmy ponad 50 fachowych artykułów. Pisaliśmy m.in. o tym, kto zyska, kto straci na programie Polski Ład. Pisaliśmy również o ważnych zmianach dotyczących urlopów rodzicielskich, a także o obowiązku od 15 maja składania do ZUS kodu zawodu. A o czym jeszcze ciekawym pisali nasi eksperci na stronach Poradnik HR, Księgowość jest sexy oraz głównej stronie Grant Thornton? Ja nazywam się Katarzyna Doktór i zapraszam Cię na Flash News, w którym podsumujemy miniony miesiąc. A oto wybrane artykuły z blogu Poradnik HR. W sytuacji, w której duża część pracowników przeszła na zdalny tryb wykonywania służbowych zadań, coraz częściej zacierają się granice pomiędzy pracą a życiem prywatnym. Marta Koczerska odpowiada na pojawiające się pytania, jak daleko może posunąć się pracodawca w celu kontrolowania swoich pracowników. Czy może monitorować ich pocztę? Konieczność podawania sześciocyfrowego kodu zawodu osoby zgłoszonej do ubezpieczeń społecznych to nowy obowiązek pracodawców związany głównie z celami statystycznymi. Honorata Zakrzewska-Krzyś wyjaśnia, co warto na ten temat wiedzieć. W związku z dyrektywą Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej w sprawie równowagi pomiędzy życiem zawodowym i prywatnym rodziców i opiekunów, która została przyjęta w czerwcu 2019 roku, państwa członkowskie Unii Europejskiej muszą do 2 sierpnia 2022 roku zaimplementować w polskich przepisach bardzo ważne zmiany. Najważniejszą z nich jest wprowadzenie minimalnego okresu urlopu rodzicielskiego dla ojców w wymiarze 2 miesięcy, który nie podlega przeniesieniu na drugiego rodzica. Czy to oznacza, że ojcowie będą musieli skorzystać z dwumiesięcznego urlopu rodzicielskiego? Wyjaśnia Anna Miros. Zapraszam do lektury. A oto wybrane artykuły z blogu Księgowość jest sexy. Dzięki zmianom przepisów już niebawem cudzoziemcy łatwiej rozliczą się z Urzędem Skarbowym, a płatnicy będą mogli wywiązać się z obowiązku wskazywania identyfikatora podatkowego pracowników cudzoziemców, uprawnionych do posługiwania się numerem PESEL do celów podatkowych. Ostatni rok przyniósł wiele nieoczekiwanych zmian. Ze względu na przedłużające się obostrzenia i przymusowe zamykanie biznesów, część firm nie była w stanie podnieść się z kryzysu. Dlatego zarządy decydowały się na otwarcie procedury likwidacji spółek. W przypadku, gdy założenie o kontynuacji działalności nie jest zasadne, jednostka jest obowiązana utworzyć rezerwy na koszty związane z likwidacją. Milena Rejer wyjaśnia, co warto na ten temat wiedzieć. 26 maja bieżącego roku Rada Ministrów przyjęła pakiet SLIM VAT 2, który obejmuje kilkanaście zmian mających m.in. odciążyć przedsiębiorców w zakresie obowiązków dotyczących podatku VAT oraz zwiększyć elastyczność realizacji prawa do odliczenia VAT.
Jedną z kluczowych zmian ma być ułatwienie korzystania z mechanizmu podzielnej płatności w VAT. A co dokładnie zawiera pakiet przyjęty przez rząd? Szczegóły wyjaśnia Honorata Zakrzewska-Krzyś. Zapraszam Was również do odwiedzenia głównej strony Grant Thornton, gdzie w ubiegłym miesiącu ukazało się wiele ciekawych publikacji. A oto te, które dla Was wybrałam. Obecnie obowiązujące przepisy nakazują pracodawcy, by zadbał o bezpieczeństwo pracy swoich podwładnych. Niestety, jego możliwości w tym zakresie są ograniczone. Anna Miros w swoim artykule przybliża, jakie zmiany w tym zakresie szykują ustawodawcy. To już drugi miesiąc z rzędu, w którym badanie Grant Thornton i Element przynosi bardzo pozytywne wieści. Stopniowe odmrażanie większości branż w Polsce powoduje, że na rynku pracy na nowo rozpoczyna się walka o pracownika. W kwietniu bieżącego roku pracodawcy w Polsce opublikowali w sieci 282,8 tysiąca nowych ofert pracy. To najwięcej od stycznia 2020 roku. Aż o 100% więcej niż w analogicznym okresie ubiegłego roku. Więcej na temat rynku pracy znajdziecie w naszym raporcie. Zapraszam do lektury. Tak zwany Polski Ład został zaprezentowany przez Prawo i Sprawiedliwość w sobotę 15 maja. Nasz zespół ekspertów z doradztwa podatkowego w składzie Dariusz Gałązka, Maciej Hadas, Małgorzata Samborska, Dariusz Bednarski i Michał Rodak przygotowali szereg publikacji wyjaśniających, kto zyska, a kto straci na proponowanych zmianach. Serdecznie zapraszam do lektury. Linki do wszystkich publikacji znajdziecie w opisie. Nowoczesna i antydyskryminacyjna polityka płacowa, część druga. To nasz najnowszy purpurowy informator, w którym nasi eksperci Monika Smulewicz, Agnieszka Wachowicz i Wojciech Chromik wyjaśniają, jakie są zasady konstruowania regulaminu wynagrodzeń, który służy zarówno interesom pracowników, jak i pracodawców. Jak w praktyce dokonać procesu wartościowania stanowisk pracy. Zapraszam do lektury. Specyfika pracy księgowego oraz kadrowego wymaga doskonałej organizacji i elastyczności względem zmieniających się przepisów. Zachęcam do pobierania naszych kalendarzy i korzystania z nich w codziennej pracy, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze zmieniającymi się przepisami i ważnymi terminami. Na koniec dzisiejszego podsumowania zapraszam Was do zapoznania się ze zbliżającymi się webinarami. Jestem pewna, że każdy z Was znajdzie coś interesującego dla siebie.
Na dziś to już wszystko. Dziękuję, że byliście ze mną. Zachęcam Was do cyklicznego odwiedzania naszych stron. Zapewniam, że tam codziennie znajdziecie masę ciekawych informacji. Dbajcie o siebie i widzimy się w kolejnym Flash News. Do zobaczenia!